Przy Bog Road.
Our stepdad, Lyle, met Slim in prison as well.
Nasz ojczym Lyle poznał go w pudle.
And these days, we call Slim our babysitter.
Dziś jest jakby naszym opiekunem.
Come on, budge up then.
Dobra, suwaj się.
Yeah?
Gotów?
What's Gus writing?
Co pisze Gus?
A lot of what my brother writes comes true eventually.
Wróżby brata często się spełniają.
He's probably the smartest person in the whole of Australia.
Jest chyba najmądrzejszy w całej Australii.
But he hasn't actually spoken since he was 7 years old.
Ale nie mówi, odkąd był siedmiolatkiem.
Your end is a dead blue red.
Martwa chwostka to twój koniec, co?
I don't know, none of it makes sense till after it's happened.
Nie wiem. Wyjaśni się po fakcie.
Okay, let's get going.
Dobra, jedziemy.
Remember what I told you? Clutch in, ignition on.
Wduś sprzęgło i odpal silnik.
Okay.
Dobra.
Okay. Up into first, and then steadily on the pedally.
Teraz wrzuć jedynkę i z czuciem na gaz. Zuch.